Jako że jesteśmy na świeżo po premierze Rycerzy Gotham, gry, która ukazała się w wersji pudełkowej na PlayStation 5 i Xbox Series X, chciałbym dzisiaj poruszyć temat możliwego wyniku starcia Batmana i Ironmana, dwóch intelektualnych geniuszy posiadających ogromne zasoby finansowe. Czy człowiek nietoperz mógłby podnieść rękawice i stanąć do walki z Tonym Starkiem? Dodam, że w porównaniu wezmę pod uwagę zwyczajną wersję obu tych postaci, gdyż jak wiecie w Marvelu pojawiła się wersja Ironmana, która stała się bogiem, zaś w DC Batman, który się śmieje, był bliski zniszczenia całego multiversum. Były to więc postacie silniejsze od większości istot obu rzeczywistości i w tym wypadku, jeśli miałbym wybierać zwycięzcę, byłby nim Batman, który się śmieje, gdyż jego potęga zdecydowanie przewyższa boską. Wracając jednak na ziemię, Bruce Wayne i Tony Stark byli zwykłymi ludźmi posiadającymi ponadprzeciętną inteligencję, ale i zasoby finansowe, które były ich główną supermocą. Gdyby nie pieniądze, nikt nie słyszałby o ich dokonaniach, gdyż wszystkie wynalazki i osiągnięcia opierali na potężnych zasobach gotówki, dzięki której realizowali swoje cele. Forbes, szacując ich finanse, gruntownie podkreślił, że majątek Tony'ego Starka wynoszący blisko 12,5 miliarda dolarów netto samych rezerw finansowych, które pochodziły głównie ze sprzedaży systemów obronnych, przewyższa majątek Bruce'a Wayne'a, który był o 4 miliardy uboższy. Pod tym względem Tony zdecydowanie wygrywa to starcie, gdyż może sobie na więcej pozwolić. Tak jak wspomniałem wcześniej, cechowała ich również ponadprzeciętna inteligencja. Pozwalała im ona dokonywać niesamowitych odkryć i tworzyć wynalazki przekraczające jakiekolwiek granice. Według strony Social Site, która specjalizuje się w generowaniu raportów na temat poziomów IQ różnych fikcyjnych postaci, Bruce dysponował 192 punktami w tej skali, co plasowało go zdecydowanie jako nadczłowieka. Nie ma sobie jednak równych pod tym względem z Tonym Starkiem, którego IQ oszacowano na poziom 270 punktów, co w prawdziwym świecie plasowało go na podium najinteligentniejszych ludzi. Jako że Tony i Bruce byli tylko zwykłymi ludźmi, mogli dowolnie trenować swój organizm, jednak mieli swoje limity. Pod względem umiejętności siły fizycznej przeszkolenia w sztukach walki, to jednak Batman przewyższał Tony'ego, który owszem trenował od czasu do czasu i potrafił walczyć, co demonstrował wiele razy, to jednak Bruce osiągnął pod tym względem szczyt możliwości człowieka i bez wspomagaczy potrafił podnieść ciężar o wadze jednej tony, przebijać przeciwnikami ściany, czy też mistrzowsko walczyć wręcz. Zarówno Batman, jak i Iron Man znani są ze swoich spektakularnych kostiumów. Bruce posiadał wzmocniony kombinezon, który idealnie spisywał się do walki z ulicznymi przestępcami. Posiadał również wzmocnione wersje wyposażenia, które były w stanie przetrwać uderzenia przykładowo Supermana. W walce używał również batarangów, granatów, mini siatek, które łapały przeciwnika. Miał to wszystko przymocowane przy swoim pasie. Nie potrafił jednak szybko się przemieszczać, dlatego w tym celu używał Batmobila czy też Batwinga w momencie, gdy potrzebował gdzieś polecieć. Pod tym względem Tony ze swoimi pancerzami stał dużo wyżej, gdyż dysponował niesamowitą wytrzymałością, potrafił błyskawicznie się przemieszczać, ale i posiadał destrukcyjną moc. Gdyby przybył do Gotham i zaatakował Batmana, z zaskoczenia z pewnością by wygrał. Co jednak by było, gdyby człowiek nietoperz miał szansę się przygotować?
Patrząc na szeroki wachlarz umiejętności obu panów, zdecydowanie bardziej przydatne posiada Batman. Jego detektywistyczne i analityczne umiejętności połączone z inteligencją pozwalają mu doskonale przygotować się do walki z przeciwnikami. Jeśli Bruce miał szansę przygotować się do walki, wygrywał praktycznie z każdym, czego nie można już było powiedzieć o Iron Manie, który nie posiadał tak rozbudowanych umiejętności analitycznych, gdyż w gruncie rzeczy opierał się w walce na technologii, w którą mocno wierzył. Podsumowując, Batman w pewnych okolicznościach mógłby być godnym rywalem Tony'ego Starka, jednak zdecydowanie potężniejsza technologia Ironmana, większe zasoby finansowe i inteligencja powodują, że Tony Stark miałby łatwiej podczas rywalizacji obu geniuszy. Dajcie mi znać, co wy uważacie o tym pojedynku i czy macie zastrzeżenia do któregoś podpunktu. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!